To mi prawie skalę zamyka. A teraz słyszycie, co się dzieje tutaj? W strumyku stoję, zobaczcie. I tam jest jakaś krągłość. Nie trafiłem. Tu będzie fant dnia, w który to fant centralnie przywaliłem. Tak się nazywa ta osoba. Patrzą mi normalnie tak długo w oczy, a ja nie odwracam od nich wzroku. To mi prawie skalę zamyka. Prawdopodobnie miedziane albo mosiężne, nie wiem jeszcze. Ale takie miałem wątpliwości, bo tu koloru nie ma takiego jak na miedzi powinien być. Oczywiście zabieram to, bo to wiecie, pieniądze, żywe pieniądze z wąwozów, z lasków. A dlaczego, powiem wam, pytacie, dlaczego ty nie idziesz gdzieś indziej? W ogóle dzień dobry, witam na kolejnych wykopkach. Więc wracamy do pytania, dlaczego nie idziesz gdzieś indziej, na plażę, dlaczego nie idziesz na pole? Takie pytania. <laughs> Kuźwa. No jak mam teraz iść na plażę albo na pole, jak plaży nie ma? W promieniu tam kilkudziesięciu kilometrów musiałbym gdzieś szukać jakichś takich kąpielisk może. Pola zamknięte. Dostępne są tylko takie krzaki, laski, jakieś takie nieużytki. A nieużytki też nie są dostępne, bo tam potąd jest trawa. Także tyle, no. Rozpoczynamy kolejne wykopki, na razie takim badziewiem, ale mam nadzieję, że coś jeszcze fajnego tutaj wpadnie, także do następnego dołka. Dobra, już widzę, już nie trzeba kopać, bo tutaj jest. O kurka, o Boż, ale makabra. Ach. Zobaczcie, kość, a na niej dwie obrączki. Ja pierdzielę, jakie to jest obrzydliwe. Ach, ach kurde. Jakie to jest dla mnie obrzydliwe, powiem wam, masakra. Patrzcie, jakaś była taka czerwona i taka inna jeszcze. Pierwszy raz się tak spotkałem, że dwie na jednym tym. Dlatego, że na kości było. <laughs> Słabo, powiem wam, chodzę długo, nie ma nic, ale ruszam dalej. Kurde, no nie chcę tak dzisiaj, ale patrzcie, samo tak się dzieje, no. O. Łopatką podważone, mamy kolejną. Tym razem bez nogi. Jakiś tam rocznik na zdjęciu, widzicie? Powiem wam, że leje się ze mnie Ciurkiem. Wróciłem do punktu wyjścia. Byłem w miejscu, które już zobaczyłem, już wiem, że nie ma po co tam wracać, bo cały czas mówię, jak tam dojść, jak tam dojść. Jakoś naokoło doszedłem. Po tych, powiem wam, górach, skarpach. Jestem wykończony, ale no co? Trzeba iść dalej. Postanowiłem zmienić miejsce. A teraz słyszycie, co się dzieje? Tutaj w strumyku stoję, zobaczcie. I tam jest jakaś krągłość. Chyba tylko na razie jedna. Złotówka. <laughs> Złotóweczka. Proszę bardzo, stan piękny, 77. Norbert Wysiński, bardzo Ciebie pozdrawiam gorąco. No i mamy pierwszą monetę, powiem Wam, jeszcze zaraz tu obadam ten strumyk. Czekajcie, zobaczymy, czy nie było więcej. O! Wiecie, co mi się zdaje, że tu więcej jest. Jak to nie są kapsle. Zobaczymy tą. Bo piękny sygnał daje tutaj, o. Badamy. Badamy co? Nie trafiłem. Co to jest? Kurde. No dobra, to jakiś kawałek łuski. To już nie jest moneta. Zobaczymy tą drugą. To to? Kurde, kawałek aluminium. No i tak to jest, widzicie. Nadzieje były duże, a skończyło się tylko takim czymś. No ale dobra, lecę dalej, do następnego dołka. No i już mnie cieszy ten widok. Nie wiem, czy to kamień? To nie kamień. Ale też nie moneta. Tylko powiem wam, że guzik. Płaski, chyba nic nie ma na nim. Ale tu wystaje ten, to był na pewno guzik. Może być. Nic nie ma, także do następnego dołka. Dobra, tu mam fajny sygnał.
Kurde, jakby moneta była. Miała być. Dosyć płytko. Co to? Ja pierdzielę. Dobra, powiem wam, czy nawet nie wiem co. Gówienko jakieś, dobra. No i dobra, pod tym pierdzącym. Nie, teraz już nie jest tak źle. Ale obstawiam, że to będzie 4,9. Gdzie to jest? Na pewno było kółko gdzieś tutaj. No widzicie, jednak muszę wyciągnąć. A już widziałem to kółko. Dobra. No tutaj. Kurde, to jest gaciak. Ja pierdzielę, dobra. Wiecie co? Tu będzie fant dnia, w który to fant centralnie przywaliłem tym. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, no. O kuźwa. O ja pierdzielę, to będzie coś bardzo pięknego. Bo ja tu widzę głowę jakąś czyjąś. Dobra. Patrzcie na to. <laughs> No to idzie wyprostować. Nie wiem, czy ja to walnąłem, ale stąd widać, jakbym ja to walnął z drugiej strony. Dobrze, że nie z tej. Jakiś Horst Wessel, nie wiem, tam jest jakaś data nawet chyba i opis. Nie wiem, kto to był. Myślałem, że to niesławny akwarelista, ale raczej nie, na pewno nie. <laughs> Nie ma wąsika. No i poza tym Horst Wessel to nie, a wiadomo kto, nie? No, także fan dnia jak na razie. Nie spodziewałem się, że takie coś wpadnie. Bardzo słaby sygnał, bo to jest taka blaszka miedziana chyba. Takie słaby, powiem wam, sygnał. No i do następnego dołka, no co będę wam mówił. Lecimy jeszcze po jakieś muniaki.
No dobra, to co? Coś jest, powiem. Jest okrągłe. Jest to guzik znowu, patrzcie. Kurde, myślałem, że jakiś urzędas, a to będzie zwykły chyba znowu plaskacz. Ja pierdzielę, no tak. Płaski, duży guzik. No, ale tam było jeszcze jakby taki sygnał żelazny. Ciekawe, czy to z tego guzika. No, tutaj jest. To jest coś innego. A, to jest złoty ten, folia. Dobra. Dokładnie na takiej małej pustyni dzisiaj zaczynałem, powiem wam. No ale tutaj nic nie było, bo tutaj wujek to jakoś nie wiem, takie były tu wały, wyrównał to. Ani tu nigdy nic nie było wcześniej, ani nie było teraz, dzisiaj. No, powiem wam, zakończę dzisiaj tym. Łuska pana myśliwego, wystrzelona oczywiście, tylko zabita ziemią. Tutaj zaczynałem dzisiaj, ale tutaj nic wtedy na początku filmu nie było. Udałem się do tego lasku, no i tam sami widzieliście, co było. <laughs> No, ta złotówka i ten pan na blaszce i powiem wam, reszta to śmieci, no te jakieś tam obrączki ptasie. Ale powiem wam, że dobrze pochodziłem ze 3,5 do prawie 4 godziny. Także ja pochodzone mam nieźle, no ale z tego niestety filmu nie będzie. Także nie odchodźcie od swoich urządzeń, bo za 3 sekundy po prostu wskakujemy do następnej części tego właśnie filmu, który tu oglądacie. Także nie przedłużając, 3, 2, 1, 0, start. Pyk. <laughs> Jest skoszona łąka i wszystko byłoby fajnie, gdybym na tej skoszonej łące nie był już tak o, z Deusem, z Equinoxem, z Vistą, z Simplexem i nie wiem, czy nie byłem też z Garrettem moim 250, tym pierwszym.
Jest, powiem wam, tak przeszukana, ale na tych ustawieniach Deusa, takich ekstremalnie, powiem wam, wyżyłowanych na płytko, żeby tylko pojedyncze kolorki łapał. Spróbuję, bo tu jest taki, koło tamtego drzewa, taki śmietnik jakby. I wpadłem na pomysł, żeby właśnie tu przyjść, ale powiem wam, że po paru polmosach, jakichś tam kapslach, mam chyba monetę. Jest tutaj taka zieloneczka mała i na pewno to będzie fenol z cesarstwa. No i jest to fenol z cesarstwa, także mamy drugą monetę w filmie. Dzisiaj pierwsza, nie? Także tyle, no nie będę tego przedłużał. Jest gorąco, także dzisiaj opcja tylko chyba w tych cieniach będę próbował się skupić. Ewentualnie chwilę na słońce. No bo jest, powiem wam, gorąco. Także do następnego dołka. Mam taką pamięć do miejsc. Tutaj zobaczcie, takie coś jest. Takie coś. Pewnie może od zegarka wnętrzności jakiego. Bo tutaj pamiętam gdzieś tu, po tej długości znalazłem kiedyś odznakę taką milicji tej z trzeciej Rzeszy. No i powiem wam, że pamiętam po prostu co gdzie znalazłem. Medal tu znalazłem, majówkę pamiętam znalazłem, medal pruski taki. Także takie lepsze znaleziska to się pamięta, przynajmniej ja pamiętam te miejsca. Nie wiem, jak wy macie. Powiem wam, że droga jest droga, mówię. <laughs> Teren jest problematyczny, bo tu jest właśnie droga. I stają i patrzą na mnie. Patrzą mi normalnie tak długo w oczy, a ja nie odwracam od nich wzroku. Żeby zobaczyć, jaka reakcja. I dalej patrzą, powiem wam. Normalnie jakby zobaczyli kosmitę i trzeba go do końca obserwować, aż trzeba już za kierownicę złapać, nie, żeby się <laughs> nie wywalić do rowu. Nie wiem, ale powiem wam, że jest na pewno fan dzisiejszego dnia. Na pewno. Patrzcie, jak to bije. Zaskakująco dobrze, powiem wam, jak na tą rzecz. Powiem wam, aż bym się nie spodziewał, bo tu właśnie jest guzik arsenowy, piękny, powiem wam, śliczniak, fan dnia, a może i całego filmu. Nie, tam ta blaszka chyba jednak. Od razu pozdrawiam Jurka Lorbasa. Jurek, zobacz, co za piękność. Ja pierdzielę, zobacz. To już mogę wracać, bo ja już tutaj długo siedzę. <laughs> Nic nie ma. Ale powiem wam zaskoczenie, jest zaskoczenie. Czekajcie, jedzie samochód. Pani nie patrzyła. Nie jest pani zainteresowana.
Także powiem wam, że <laughs> jest piękny, piękny fant jak na dzisiaj. Już do filmu różnorodność wnosi dużą, bo powiem wam, że ta blaszka to też był nie był dobry facet z tej blaszki. Wiele się nie myliłem, nie? Był to zły facet, była to zła ideologia. No i tam skończył jak skończył, nie? I w ogóle dziękuję panu Antoniemu, że... Bo ja zanim to po prostu sobie rozpoznałem, co to jest, to tam zdjęcie wysłałem i pan Antoni już sobie tam gdzieś to wyszukał i mi wysłał z opisem, kto to był z tej blaszki, z pierwszej części filmu, na którą serdecznie was gorąco zapraszam oczywiście. Kto jeszcze sobie przewinął i nie widział. Także tyle. Nie przedłużam i lecimy do następnego dołka. No i powiem wam, że no teraz to w ogóle nie ma dźwięku żadnego, bo mam trochę dyskryminację włączoną, ale pod ziemią daje na kolor taki wchodzący w żelazo. No powiedzcie, jak tu nie wykopać takiego czegoś. No już wykopałem parę takich złomów i ja się stąd ewakuuję z tej łączki, bo niestety, ale ona jest już tak wyczyszczona, że po prostu tylko przeoranie by uratowało jeszcze, żeby coś tam wyciągnąć z niej. <laughs> No. No i patrzcie, zmieniłem miejsce, tym razem jestem na nieskoszonej trawie. To jest taka, powiem wam, droga polna między polami. To już jest, powiem wam, obłęd. <laughs> To już jest obłęd, ja wracam do domu. Ale powiem wam, że mam krągłość i tak sobie wymarzyłem, żeby to zakończyć dzisiaj. Zobaczcie. Pięknie. Meine Liebe chyba będzie, powiem wam. O nie, coś płaskiego jest. Jest, trójka. Trójka, powiem wam, pruska. Jest. Widać tą trójkę? Też zajechana, powiem wam. <laughs> Ale tu widać. To na pewno jest trójka. Fajnie, ja lubię te monety. Lubię te monetki. Zobaczcie, nawet normy nie mogę ucykać w tych dwóch częściach filmu, bo ja już powiem wam, że kończę. Ja już mam dosyć dzisiaj chodzenia. Tamta jednak dobrze się przeszukana okazała, ta skoszona łąka. No a tutaj nie będę brnął w tych trawach po pas gdzieniegdzie. Także tyle, słuchajcie. Było to, co było. W całym, może z całych tych, z dwóch części będzie jeden cały film, nie wiem. Trzy monety, powiem wam. Raz, dwa, trzy. <laughs> Trzy monety przez 2 dni. Także, no dobra, może być, nie? Jak będzie taki film, to powiem wam, pewnie będzie krótszy, chociaż trochę tam i złomu pokazałem i innych rzeczy, także może z tego wyjdzie jakieś tam około 15 minut. No a ja cóż, pozdrawiam was gorąco z tego naprawdę gorącego, upalnego dnia i zapraszam oczywiście do następnego filmu, także trzymajcie się, na razie.